Cześć, szczęść Boże, witam Cię w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Dzisiejsza Ewangelia jest dosyć znana. Jezus wychodzi na pustynię, gdzie szatan go kusi. Ale Jezus oczywiście nie poddaje mu się. Zawsze w tym fragmencie intrygowało mnie to, jak Jezus odpowiada szatanowi. Nie mówi jakoś po prostu od siebie, ale odpowiada mu Słowem Bożym. I to jest, myślę, wskazówka dla nas, jak my mamy walczyć z pokusą. Odpowiadać na nią Słowem Bożym. Tylko żeby móc odpowiedzieć Słowem Bożym, to trzeba najpierw je znać. A z tym zazwyczaj u nas bywa krucho. Ale Wielki Post to wspaniała okazja, żeby to poprawić. Można sobie postanowić, że zacznie się czytać to Słowo, zacznie się codziennie dbać o to Słowo. W takim sensie, żeby ono wzrastało w nas. Nie tylko przeczytać, żeby znać po prostu, ale modlić się tym Słowem, bo wtedy ono rzeczywiście zagości w naszym sercu. I rzeczywiście wtedy najmocniej będzie nam pomagało walczyć z tymi pokusami. I czasami bywa tak, że się zastanawiamy, czy coś można, czy nie można, a i się potem okazuje, że w piśmie jest to dosyć jasno napisane. Albo czasami nawet jeżeli wiemy, że coś jest złe, ale nas ciągnie, mamy tę pokusę do tego, to powiem wam z doświadczenia, że kiedy sobie przypomnę jakiś fragment, który mówi o tym, to łatwiej jest walczyć tę pokusę. Między innymi dlatego, że wtedy sobie przypominam, że ktoś, kto mnie kocha, napisał to, żeby mnie ostrzec. Zostawił to dla mnie, bo mu na mnie zależy i nie chce, żebym sobie zrobił krzywdę. Bo popełnienie grzechu to zawsze jest jakieś zrobienie sobie krzywdy. Nie zawsze od razu tego skutki wyjdą. Czasami może nam się wydawać, że nie ma skutków żadnych, ale one zawsze są, chociażby na tej warstwie duchowej. Odwracamy się od miłości, odwracamy się od Boga. Dlatego dbajmy o tę znajomość Słowa. Bo samo Słowo w Piśmie jest porównywane do miecza nieraz, żebyśmy nie byli bezbronni w walce z pokusą. Bo to Słowo jest żywe i zawsze aktualne. I może ci się częściej przydać niż jakakolwiek lektura w szkole. Dziękuję za wysłuchanie, zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrybowania, udostępniania i do usłyszenia za tydzień. Z Bogiem, cześć, pa.